Powiedz mi, że Passat jest samochodem premium. Golf 4 premium. A mają siłowniki.
No i robimy.
Ale a tu podajesz ten. Tu podajesz teka i tu ci wraca tek.
No i dobrze, i robimy, i wszystko w temacie.
O, zeszło. Podłóż sobie tam szmatkę.
Trzy.
Nie. Ona musi... No, dobra. No i mamy. No czekaj, czekaj, podłóż tu bardziej. Puść tą szmatkę, puść, puść. No i trzymaj latarkę. Tu wystarczy wypiąć teraz. I łączymy sobie przez adapter z TK. I mamy bak zamknięty. Nie, tu mamy...
Mhm.
To jest zasilanie.
Które?
Ten wąż był tutaj wpięty, na tym króćcu, widzisz?
Mhm. No.
I to jest zasilanie do pompy wysokiego ciśnienia.
Mhm.
Tutaj mamy wąż powrotowy z listwy paliwowej. No i je musimy po prostu złączyć. W ten sposób mamy obieg baku zamknięty, pompka sobie chodzi, ale nigdzie nam nie wywala paliwa.
Mhm. Mhm.
Tutaj musimy teraz zasilić pompką zewnętrzną i doprowadzić preparat z teka.
Mhm.
No a tu będziemy mieli powrót do pojemniczka z preparatem. Jak widać, mamy już tutaj zmontowany cały system, czyli pompka z teka, węże, jak widać. Zbiorniczek na preparat, idziemy do pompki, pompka do zasilania pompy wysokiego ciśnienia. Tutaj mamy powrót z filterkiem, żeby sobie zobaczyć potem, czy jest jakiś brud i wraca nam do zbiorniczka. To będzie chodziło parę dziesiąt minut na 20-30 minut na tym preparacie. Pompka znowuż z potencjometrem i włącznikiem, żeby można było regulować płynnie obroty. Z problemów, jakie są tutaj w Insignii, są nieduże. Podwyższone spalanie na biegu jałowym i chyba tyle. Czasem coś szkubnie, nierówna praca silnika momentami, ale ogólnie robimy to bardziej pokazowo.
Odpalamy.
O, poczekaj, Jankę. Tu trzeba dolać.
W twoją prawą, większe obroty będą. No. No.
Dichtu. Nie byłem, on jak ją tu składałem, ja miałem do blacharza, żeby drzwi poregulował, nie?
Niżej nie zbijesz. Olać mu tylko potem. Czasem trzeba zablokować ten wężyk w momencie, kiedy pompka chodzi jeszcze bez odpalenia auta, żeby zbudować mu ciśnienie, żeby on przepchał całe powietrze, żeby nie było bąbelków, żeby nie był zapowietrzony, bo inaczej może zgasnąć albo w ogóle nie odpalić.
Warto też dodać, że trzeba sobie ustawić tak regulator tutaj na pokrętle, żeby filtr był mniej więcej 3/4 pełny. Nic mniej, nic więcej. Bo i tak najbardziej na słuch najlepiej słyszeć, jak silnik pracuje.